To jest po to, żeby się zabawić. Jak ja bym miał raka teraz, jakbym usłyszał, to poszedłbym do lichwiarza na domu i wziąłbym pół miliona, rozpieprzyłbym to i potem by się sam zabił, żebym się nie męczył. I tak. Raz się żyje, trudno. Nie interesuje mnie, co będzie później, tylko teraz.
Ciekawa filozofia życia.
No tak, ciekawe, bo przynajmniej ja myślę normalnie. Myślę o czymś, co jest teraz, a nie o czymś, co będzie później.
A co byś chciał normalnie
Co ja będę robił w niebie? Co ja tu złożę plan, napiszę to na kartce. Dobra, tu będę miał czas na modlitwę, tu będę szedł na jakieś kebaby, bułki, tu to, tu tamto, tu co pojeżdżam, to panie, a tutaj co mam zrobić? Gówno.
Piątek,
Nie wejdę na ziemię.
kiedy widzisz małe dziecko, dwuletnie, jednoroczne, prawda?
No to... No.
Moje pytanie, czy ono sobie planuje życie, co będzie robiło?
I tak, bo dziecko jak jest małe, to na przykład wie co chce.
Będzie YouTube autora.
Idzie, widzi zabawkę, bierze zabawkę do ręki, pobawi się, wróci i tyle, idzie robi dalej swoje. To już każdy ma rozum, no nie? Wolną wolę, pan to mówi. Nie.
Dobrze, więc ty będąc w niebie nie będziesz wiedział, co będziesz chciał?
Tak, bo skąd mogę wiedzieć, co ja tam będę robił? To poza tym, po pierwsze, jakbym ja do nieba, to na pewno bym do niego nie poszedł.
No.
Ja jestem ten, grzesznikiem. Znaczy grzesznikiem, tak mi się wydaje. Znaczy ja nie jestem grzesznikiem, nie uważam coś za złe jak robię.
Każdy człowiek, który się poczuł, ma miejsce już w niebie.
Co każdy człowiek? No ale nie bardzo mi na przykład. No co, Hitler też miał miejsce w niebie i co, nie poszedł do nieba, jest pierdol.
On kurwa jest w pierdlu, a nie w piekle.
To innego, kiedy człowiek zapewne mieć, prawda? Jest Pan Bóg każdego człowieka, czy jest chrześcijaninem, czy jest katolikiem, czy nie, każdy człowiek jest powołany do życia, jest powołany do
Nie słabo, bo jest jak na pewno.
No to co, Hitler nie był powołany, co i Hitler był
wieczności. No dobrze, ale to, że nie skorzystał, to jest już jego wolna wola.
A tak, bo ja dzisiaj
No proszę pana, ja tam nawet jestem za Hitlerem, bo gdyby mi Hitler to by te pedały świecie, by nas wykupiłem wszystkich.
Jego wolna wola. Chcę ci powiedzieć, że to od ciebie zależy, czy ty będziesz.
Jak się będę? Ja będę mechanikiem samochodowym.
Tak.
Panie, pan żyje na tym świecie, jak załóżmy, wyjdzie pan na pole, będzie pan szedł, potrąci pana auto.
I dupa!
I to pan. I co, idzie pan do nieba? Nie zdążył pan się wyspowiadać.
Ja bym chciał, mnie potrącić auto, to bym widział 10 razy tyle. 10 razy możliwe.
Mnie
A, dobra, ja nie wnikam w pana życiorys, tylko ja mówię ogólnie, no co, no, ale nie, załóżmy, udało się panu, uderzył pan.
Wszystko razy, jedno znowu na
Dobra, a pierdzielnie pana tak, że pan w ogóle nie pierdziel.
Co znaczy się udało? Nie ma przypadku.
Nie ma się udało.
Jak nie ma przypadków?
Nie ma przypadku.
Nie ma człowieka przypadku.
No.
Jak nie ma przypadków? To co, wszystko jest zaplanowane?
Oczywiście, że
Tak?
To tak nie kierownik, a chuj panu to wiem.
Oto leży, stoi tu Świątek. No i zaplanowane jest to, że mu przypierdolę teraz?
Ej, a czemu co?
A może nie? <laughs> No właśnie, kurwa. To jest lipa, tu Świątek ma rację, chuj.
wprowadzacie to sobie do Innego, nie o to mi chodzi.
Skoro wszystko jest zaplanowane, to czego mi gość teraz nie przypierdoli albo ja jemu?
Bo nie jest zaplanowane.
Uderzy, uderzy.
Bo co?
Bo nie jest zaplanowane.
Dobra, no to nic, wszystko.
A nie jest! Tak?
Nie, dobra.
<laughs> No i co?
Dobra.
I to też nie było zaplanowane?
Proszę pana, dobra, wszystko zaplanowane.
Leżysz, kurwa!
To co, jedzie koleś autem, wzorowy kierowca, taki hołowczyk i widzi pana, a chuj tam miał być, pa!
Pierwszy, piątek i Pan.
I ja dobra. Zaplanowane? Nie, przypadek losu, kierownica coś, memory five, no nie, in touch, no nie? I pan leci 25 metrów. Pierwsze basą, potem nie dotarł.
Mój drogi, nie ma zwykłych przypadków.
Nie ma. Znaczy w sumie to jest, bo Judasz jest przez przypadek.
Chłopie, to już ma pół minuty.
Teraz zanim po prostu po prostu wyskoczę,
Chłopie, to będzie na YouTube. To będzie na YouTube, ja chcę to jeszcze, no.
oczywiście jest tak, po prostu, że z woli Pana Boga, na przykład ktoś jest chory i tak dalej, po prostu miał przez Pana Boga przeznaczony taki odcinek życia, a nie inny, i jest powołany.
Jeszcze dziś.
Tak, czyli dziecko rodzące się, które na przykład nie ma szans na przeżycie, rodzi się i umiera, to było przez Pana Boga zaplanowane.
Tak jak jest powołany. Moment. Moment.
Tak, jeżeli pan dalej, jeśli Bóg jest miłosierny, to by dał każdemu życie, a nie zabierał dziecko, to ma 2-3 dni, ono nie. Tak! I tak, dlaczego takie dzieci w Afryce, nie znając Boga, nie znając krzyża nawet, nie znając Biblii, po pół roku umierają i nie wiedzą, co to za słowo Jezus.
Bo nie mają wody.
Dlaczego to jest Boża sprawiedliwość? Panie! Jakby był Bóg, to by nie było tego, co się dzieje. No, co? Bóg nam... Bo my... Pan tak uważa, że Bóg nas wyzwolił, a Bóg nami się może kiedyś zajmował, tylko teraz rozrzucił.
Pana Boga,
Do i rzucił zabawki swoje.
winą Pana Boga jest, że nas stworzył, winą Pana Boga jest, że Adam z Ewą zgrzeszyli, winą Pana Boga jest, że
I jak już chciało mu się dupić, no to teraz to Jezus Boga.
Tak samo jak ksiądz osobniczy, chciało mu się jebać, to jebał i tyle.
Nikt nie pobrałem matki chłopca bez... No to Jezus, jak Bóg, jak oni byli bez oni byli bez grzechu, jak ich Bóg stworzył i wzięli jabłko, no nie? To ty jak Bóg tak był przy nich cały czas, to czemu nie powiedzieli, zostawcie, bo jest zakazany?
Skoro Adam i Ewa zjedli jabłko i poszli się bzykać, to na rynku jest burdel, bo jabłek jest w kurwę.
kiedy
<laughs>
Adam z Ewą wiedzieli o zakazie i mówią do szatana, nie wolno nam jeść tego drzewa, abyśmy nie pomarli. Mój drogi, czytaj w ogóle Pismo Święte.
Przeczytałem dobrze, panie. Dobra, pan mówi Adam i Ewa, to jest wszystko bójda.
Mój drogi, a to co tu przed chwileczką powiedziałeś, że Jezus, to znaczy, co powiedział?
Przecież myśmy...
Co Jezus zrobi?
Jak się Jezus zrobił?
Przed chwileczką coś powiedziałeś.
Powiedziałem, że Bóg ich nie zatrzymał. Nie mówię nic o Jezusie, weź się pan do mnie posłuchaj.
No właśnie. No właśnie, coś takiego. Mój drogi, nie ten poziom, nie wolno zrobić.
Ja nie bluźnię, proszę pana, tylko stwierdzam fakty, no nie? Każdy ma swoje... Proszę pana, i pan potem... I moja matka...
Będziesz się udzielał?
Nie, to jest tak.
Czy nie, ja teraz pan pan.
Adam i Ewa mieli Kaina i Abla.
Zarzucasz Panu Bogu niesprawiedliwość,
Kain Abla to naopak.
Nie rzucam, tylko mówię. Ja proszę
i mówisz, że
I co?
pana,
to nie
Później kto się
i zawsze przyjdzie moja matka do szkoły i
jest.
wzięła reszta ten ludzi?
pani mówi, że jak się na religiję mnie zachować. Chyba każdy ma swoje zdanie, no nie?
O! Cicho, jeden.
Każdy ma swoje prawo do słowa, że ja powiem, co mnie gryzie i co mnie
Później skąd mieli pępki? Znaczy, z czego
Dobrze.
boli, no nie?
Adam i Ewa nie mieli pępki?
Ty ma prawo Mamy to jak mój.
Bo na obrazek nie wierzę.
No to pan mówi, co ja mówię, no nie?
Nie mają, no.
A co jej to obchodzi?
Powiedz świątkowi.
Ona mi odpowiedziała w domu.
Bo obchodzi, bo
Ja to za nie odpowiadam, proszę pana, ona za mnie odpowiadała, dopóki nie dostałem takiego świstu, no nie? O, tego.
Nie, mój drogi. Ona przestanie odpowiadać za ciebie, jak
Ona ma nie...
Dowody może.
Bana!
ciebie, na ciebie będziesz pracował.
Bana!
O Jezu.
Jeśli nagrywasz film, to normalnie.
Bana!
No świątkę nagrywam. Bo takie to się nie zdarza, kurwa, prędko.
Bana, mogę zadać pytanie?
Drugi raz już się nie zdarzy.
Pana, mogę zadać pytanie?
Proszę, słucham.
Adam i Ewa mieli Kaina i Abla, no nie? I Kain Abla czy tam na odwrót zabili. I co później? Skąd się wzięła reszta ludzkości?
Potem jest Set i dalej nie czyta to, jak tam jest rodowód Adama i Ewy, to tam jest powiedziane, jak Kain zgrzeszył, co tam jest powiedziane?
In vitro to robiła, no nie?
Nie wiem co.
Udał się do kraju Nod i tam sobie znalazł żonę.
Tak? Teraz były tego dwoje ludzi urodzili dwójkę
Jak to byli pierwsi?
No właśnie.
dzieci dziennie stanowi, nie?
No dobra.
Moment.
To co, to naruchali więcej?
To znaczy, że na świecie już było dużo więcej ludzi. Natomiast
Czyli nie byli jedyni.
tak jak Katarzyna Emmerich mówi na przykład, Kain, kiedy zabił swojego brata Abla, już miał około 600 lat.
Aha. To był lepszy od tego, co miał 400 żon i 400 lat żył.
I teraz, jeśli chodzi o Salomona, to miał 1000 żon.
To dotykaj.
Salomon miał 1000 żon, jeśli ktoś by czytał.
No był dziwkiem i tyle.
No, jeszcze lepiej, 1000 żon. No dobra.
No, to dlaczego...
Do czego ksiądz nie może mieć ani jednej?
No dobra, dlaczego mi pan powie?
Moment, moment, wytłumacz chwilę.
Czytał pan jakieś cytaty Fryderyka Nietzsche? Nie, no.
Ja 30.
I teraz czytamy tam dalej w wersecie na Pisma Świętego, Kain, Adam umarł ponad 900 lat miał, prawda, gdzieś tam 950, i to tam pisze, że Adam z Ewą mieli licznych synów oraz córki.
Kań to sobota, chłopie.
Natomiast w Starym Testamencie liczył się kto? Potomek, który przyjdzie zbawić, czyli po prostu mężczyzna.
No
Po prostu główny napis jest na nasi. Kobieta tyle jest wspominana w Pismie Starego Testamentu, o ile po prostu jej była jakaś rola w dziejach zbawienia człowieka. Tylko wtedy kobieta.
No to ja!
Tak to cały czas potomek mężczyzn, czyli tylko potomek mężczyzn.
No dobra. Będę pan czytał cytat Fryderyka Nietzsche, żeby pan wiedział, wy, który tak bardzo nienawidzicie Żydów, sami przyjęliście ich religię.
Natomiast grzech jest to świadomy środkiem rolą przekroczenia przykazania Bożego lub Kościelnego, prawda? Czyli przełamanie przykazania Bożego. Skoro Pan Bóg chciał od jednej pary ludzkiej wymienić, prawda?
Ale niech mi pan powie jedną rzecz.
To jeśli brat z siostrą, bo Pan Bóg,
Proszę pana, dobra.
A może nie skończyć.
Ale dobra, nie mi pan powie, proszę pana, nie mi pan powie jedną rzecz.
żeby brat siostrę rodził Adama i Ewy, brat siostra.
Proszę pana.
Bo stworzyli parę, oczywiście.
Ale mówię nie skończyć.
Proszę pana, nie mi pan powie jedną rzecz.
Proszę?
Proszę pana, czekaj na tę kurde chwilę.
Znowu z tego, co czytamy z Katarzyny Emmerich,
No Katarzyny Emerycki, Boże się.
jej prywatnych objawi nam tylko, no po prostu, że na skutek naszych przekleństw.
Dobra, dalej.